Nie, moi drodzy, to naprawdę nie jest clickbait. Nie jedziemy do miasta w Polsce, które nazywa się Ameryka. Nie jedziemy na ulicę Ameryki. Dzisiaj będę na terenie Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Naprawdę, jak Boga kocham, musicie mi w to uwierzyć. Sam w to nie wierzę, jestem tak podekscytowany, ale mam nadzieję, że się uda. Także chodźcie, zabieram was w tą podróż i zobaczycie, jak to jest być w Ameryce.
Dzień dobry, witam Państwa proszę kończyć. Będziemy linii numer 6302 ze stacji Wrocław Główny do stacji Przemyśl Główny przez stację Opole Główne, Częstochowa, Środą, Kraków Główny, Rzeszów. Najbliższy rozkładowy potrzeby to stacja Opole Główne.
Pewnie się zastanawiacie po tych paru przebitkach, ale jak to Adam? Do Ameryki pociągiem? No, proponowali mi lot samolotem, ale odmówiłem, bo pomyślałem, pociągiem fajniej. I co? Jestem spóźniony już. Muszę szybko zostawić bagaż i cisnąć, bo już jestem spóźniony, a jak się spóźnię tam, gdzie jadę, no to o Ameryce można zapomnieć. Więc tak jak mówiłem, typowe PKP jest typowe. Od razu przepraszam was z góry za jakość, bo teraz już nagrywam telefonem, musiałem wszystko zostawić w skrytce bagażowej i część z was, która już przechodziła przez ten proces, na pewno wie, o co chodzi. Bo tak, technicznie rzecz biorąc, będę dzisiaj na terenie Stanów Zjednoczonych Ameryki, ale nie do końca jednak, no bo to tylko konsulat. Idę właśnie do konsulatu Stanów Zjednoczonych załatwić sobie wizę na wyjazd do Stanów. Więc trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że uda się to załatwić. No a potem chodzimy sobie trochę po Krakowie i zobaczymy, co tu ciekawego mają, bo w sumie dawno nie byłem. Widać, że amerykańska furka. I powiem wam szczerze, ten cały proces to jest jakaś masakra po prostu. Niby nic trudnego, ale już najbardziej chodzi o to po prostu, że te wszystkie kolejki są tragiczne. Jest gorąco strasznie. Stoi się tam, czeka się tam, stresuje się tam strasznie. Jeszcze ja mam chyba jakieś słabe linie papilarne, bo nie chciało czytać moich odcisków i w ogóle. Więc już po prostu się cały posrałem. Ale na szczęście się okazało, że w sumie wszystko dobrze było, tak? Pani bardzo miła była. Pogadaliśmy trochę po polsku. Pogadaliśmy trochę po angielsku, także fajnie. No co?
Myślę, że tak jak zwykle więcej strachu niż to wszystko warte, a tak naprawdę no najważniejsze, że się udało. Dostałem tą wizę i już teraz tylko trzeba ogarnąć bilet i wszystko i w drugiej połowie czerwca, mam nadzieję, już będę nagrywał tego vloga w Las Vegas. Właśnie tam jadę. Także teraz nie pozostało nic innego jak wrócić po plecak na dworzec i zobaczymy, co w tym Krakowie się zmieniło. Tak na pierwszy rzut oka nic, ale zobaczymy. No i z powrotem do dobrej jakości. Dobra, najpierw musimy znaleźć coś dobrego do jedzenia. I nie będzie to na pewno McDonald's. Kuku, Taiwanese Noodle and Breakfast. Mogę bardzo polecić. Bardzo dobra zupka. Najadłem się strasznie. Po prostu najchętniej poszedłbym spać. Ale nie ma co spać, trzeba zwiedzać, tak? Jesteśmy w Krakowie, dawno nie byłem. W ogóle od jakiegoś czasu mam straszną ochotę na azjatyckie jedzenie. Od kiedy byliśmy z przyjaciółmi na ramenie we Wrocławiu. Godzilla ramen, ale był dobry, naprawdę. I nawet myślę coraz częściej o tym, żeby nie pojechać gdzieś sobie właśnie do Azji i mieć takie jedzenie na miejscu w bardziej takich przystępnych cenach. Ale to na kiedy indziej trzeba zostawić, bo teraz jesteśmy w Polsce. Jesteśmy właśnie na rynku głównym w Krakowie. Ale to jest takie naprawdę niepowtarzalne wręcz uczucie, jak się wraca do takiego miejsca, w którym się było już, no, parę lat temu dobrych. Jest takie, wiecie, tak wszystko się zaczyna przypominać i w ogóle. Tak już przechodzę drugi raz tą trasą i już pamiętam wszystko. Pamiętam, jak tu się chodzi, jakie tu są uliczki. Na początku w ogóle nie ogarniałem totalnie, ale już mi się wszystko przypomniało. Jestem po prostu u siebie. Fajne uczucie. A najśmieszniejsze, jak się takie uczucie czuję do takich miejsc, jak na przykład ten Carrefour, który tam właśnie mijałem przed chwilą.
Dla was to jest po prostu zwykły Carrefour, a dla mnie są jakieś z nim wspomnienia związane, ale to temat na inny filmik. Piękne to jest, naprawdę. Jest jedno z najprzyjemniejszych uczuć związanych z odwiedzaniem miejsc, w których się już kiedyś było. Ale równie ciekawym uczuciem jest to, kiedy te miejsca, w których się było 4 lata temu, już nie istnieją. Szukałem teraz miejsca, gdzie byłem na piwku 4 lata temu z moim kolegą z klasy, z którym się już, no, nie utrzymujemy już kontaktu. Chciałem sobie zobaczyć, czy to miejsce dalej jest, no już go nie ma. Jest tam coś innego w tym samym miejscu. Także trochę przykro, ale... No i co? No i się rozpadało. I taka ta pogoda w tym Krakowie. A we Wrocławiu co? Słonecznie, cieplutko. No widzicie. Krakowianie. Lekko nie mają w tym swoim mieście. No i co? Tyle tego zwiedzania. Schowałem już cały sprzęt, bo się naprawdę mocno rozpadało i... No i chciałem coś fajnego nagrać. Mam ze sobą drona, więc chciałem sobie polatać trochę po Krakowie. Dawno mi tu nie było, wiecie. Coś fajnego zrobić, a tu przyjeżdża mi taka pogoda. No i może sobie człowiek planować, a przyroda swoje. Także cóż, no. Jeżeli nic już więcej nie nagram, to dzięki za obejrzenie. Nie, moi drodzy, to jednak jeszcze nie koniec vloga. Dzisiaj jest promocja. Dzisiaj dostajecie dwa vlogi w cenie jednego. Oba są za darmo tak naprawdę, więc musicie skorzystać, bo jak za darmo, to trzeba brać, tak? Dzisiaj mamy kolejny koncert z cyklu Sofar Sounds Wrocław. I koncert będzie o tyle wyjątkowy i dlatego chcę wam go bardzo pokazać we vlogu, bo będzie na nim gość specjalny. Dobra, oglądajcie dalej, ale zanim to jeszcze chciałbym jedno powiedzieć, tak wiecie, tak całkiem, całkiem serio. Bo składałem sobie właśnie sprzęt tutaj na Sofara, do nagrywania I w telewizji leciała powtórka reportażu z Krakowa.
Prawie 6 metrów ma fala kulminacyjna na Wiśle w Krakowie. Do zabezpieczenia wałów użyto 60 tysięcy worków z piaskiem. Na falę przygotowują się kolejne miasta, m.in. Sandomierz i Warszawa. Na południu Polski kolejne noc i dzień trwa walka z wielką wodą. Paweł Puska.
I naszła mi taka refleksja, że wiecie, ja w tym vlogu przed chwilą tak strasznie marudziłem, że chciałem sobie polatać dronem, ponagrywać, pozwiedzać, podczas gdy ludzie no tracą dobytek życia i no i to jest takie wiecie, takie trzeba doceniać to, co się ma, tak? Ja mam tutaj u siebie w mieszkaniu sucho, nic mnie nie zalewa, nic mi nie grozi tak naprawdę, podczas gdy ludzie no może ich życie nie jest do końca zagrożone, ale zdrowie na pewno, a przede wszystkim jakieś tam własności materialne. I też nie chcę powiedzieć, że wiecie, w ogóle nasze problemy są do dupy, bo inni mają gorsze, w ogóle w Afryce to ludzie już głodują. To, że ktoś inny ma problemy, nie znaczy, że wy nie macie, że wasze nie są problemami, no bo są i dla was są istotne. Dla mnie to też było istotne. Ale jednak taka perspektywa, no właśnie pozwala nam zauważyć, że czasami się człowiek martwi pierdołami. Dobra, muszę się zwijać, muszę poskładać sobie sprzęt cały. To jest mój, w ogóle dlatego nagrywam tym Canonem, bo mój Lumix zaraz ląduje w klatce. To jest klatka taka z rączką, to się w jedno, w drugie wchodzi. Mam jeszcze taki fajny monitor podglądowy, więc muszę sobie wszystko poskładać i widzimy się na Sofarze. I naprawdę warto oglądać. Nie mogę być za głośno, ale dobrze widzicie. Dzisiaj Sofara mamy w gabinecie prezydenta Wrocławia. Także bardzo zaszczytnie, bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. Najbardziej oczywiście mam nadzieję, że Wrocek przyjdzie, ale to jeszcze nie jest potwierdzone. Adrian, is Wrocek coming?
No idea.
He has to. I already promised him.
Dobra.
Wrocek will be here for the vlog. Myślę, że takiej miejscówki jeszcze w Sofarze nie było chyba nigdy, żeby grali u prezydenta miasta.
No i widzicie, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o Sofar Wrocław. Kota nie było. Pan prezydent powiedział, że kot wziął wolne. Jak kot może wziąć wolne? Ty coś. Nasz kot nigdy nie ma wolnego. Więc kota nie było. Także słabo, no co to w ogóle był za Sofar, jak kota nie było. W każdym razie całkiem serio, kolejny zajebisty koncert, naprawdę. Współpracuję z Sofarem już... O kurde, nie wiem. Z rok? Ponad? Nie wiem, tak ten czas leci, że już tracę rachubę, jak jest, co się w ogóle dzieje, ale już jakiś czas współpracuję z Sofarem i po prostu każdy koncert jest niesamowity. Każdego miesiąca Sofar jest takim moim highlightem miesiąca. Takim czymś, na co bardzo wyczekuję i z czego się bardzo zawsze cieszę, jak już do tego dojdzie. Więc tyle, no. Mam nadzieję, że wam się podobało. Za bardzo vlogować nie mogłem, bo nie było czasu, tak? Trzeba było wszystko poustawiać, światła, zorganizować całą ekipę i tak dalej, więc tyle, ile mogłem, to powlogowałem, a resztę pokazałem wam, co nagrałem moją główną kamerą. Kolejny vlog będzie bardzo niedługo, bo już mam coś zaplanowanego na następny tydzień, więc będzie... Zabiorę was gdzieś znowu na plan.
Ale czego? To już zobaczycie, jak wyjdzie. Ale jestem bardzo podekscytowany i wszystko organizuje człowiek, który we vlogu już był. Jakiś czas temu i tylko raz, ale był. I upuścił pieroga. <laughs> Także kto ogląda, ten wie, o kim mówię. Dobra, jeszcze raz, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i kochajmy koty.